Dzień dobry, po krótkiej przerwie wracam z kolejnym materiałem i porozmawiamy o takich najczęściej pojawiających się błędach wśród osób początkujących na rynku kryptowalut, ale zdarzają się te błędy również i u bardziej doświadczonych osób, także zapraszam. Chcesz zmaksymalizować swoje zyski w krypto, musisz więc uniknąć pewnych błędów. Możliwe, że część z nich popełniasz w tym momencie, a możliwe, że popełniłbyś je w przyszłości. Dziś w Projekt Krypto zaprezentuję najważniejsze, takie najbardziej trywialne błędy, które mogą popełniać inwestorzy na rynku kryptowalut. Zachęcam do pozostania, ponieważ może właśnie to, co powiem, zadecyduje o osiągnięciu zysku z inwestycji lub o tym, że pieniądze przelecą Ci przez palce niczym piasek. Także pierwszym błędem, jaki ludzie popełniają, to nierobienie własnego researchu przed inwestycją. W obecnym czasie, gdzie rynek zaczyna być gorący, łatwo wpaść w taki ogólny hype, a szczególnie jeśli jakiś twój, w cudzysłowie, ogarniętny znajomy daje ci podpowiedzi na temat altcoina, który na bank zrobi 100x w hossie. Pojawia się FOMO i desperacko chcesz dołączyć do rynku. Nie wpadnijcie jednak w pułapkę i poświęćcie czas na przeanalizowanie projektu, w który zamierzacie zainwestować. Przeczytajcie o giełdach, poczytajcie o tym, jak przechowywać swoje krypto w bezpieczny sposób, o tym, jak rozliczyć podatki i zdecydowanie odróbcie pracę domową na temat danego projektu właśnie. Brzmi to niby jak sprawa oczywista, ale co chwila widać, jak ludzie nie zajmują się podstawami po prostu. Jak dokładnie przeprowadzić research, nagram prawdopodobnie w oddzielnym filmie, ale znajdziecie takie materiały również teraz bez problemu na YouTube. Podsumowując jednak główne punkty. Są dwie kluczowe rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Po pierwsze, czy projekt jest legit w cudzysłowie, a po drugie, jaki jest przydział tokenów, tak zwana tokenomia. W związku z tym polecam zacząć od sprawdzenia tokena, a w zasadzie kapitalizacji rynkowej w takim miejscu jak chociażby CoinGecko i zwracać uwagę na występujące historyczne akcje cenowe oraz jaki jest volume. Wolumen obrotu powinien być znaczący. Chcesz być przekonany, że ludzie w tym w ogóle handlują, a taki token powinien też znajdować się na wiodących giełdach krypto, czyli takich jak Binance, Coinbase, Bybit, a przynajmniej na jednej z takich giełd.
Jak już będziesz wiedział, że podstawy są ok, to dobrze byłoby wejść głębiej. Powinieneś sprawdzić kryptowalutę na takich platformach jak na przykład Messari czy Binance Research i tak dalej. Znajdziesz tam takie fundamenty, które powinny dać Ci szeroki pogląd na sprawę, na członków zespołu i ich wizję. Alokacja tokenów to podstawowa rzecz, którą warto przeanalizować. Dobrym znakiem jest, gdy tokeny są szeroko dystrybuowane wśród społeczności, natomiast czerwone światełko powinno się za to zapalać, gdy większość tokenów jest w posiadaniu kilku osób i zwykle są to założyciele. W dalszej kolejności powinieneś sprawdzić osoby związane z projektem. Możesz do tego wykorzystać LinkedIna, Twittera, a często można znaleźć coś ciekawego nawet na YouTubie. Wywiady udostępnione właśnie z tymi osobami mogą naprawdę mocno zmienić perspektywę na ten projekt. Drugi błąd widoczny u osób dołączających do rynku szczególnie to wybór niewłaściwej giełdy. Tutaj znów pierwsza rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, to czy w ogóle giełda jest legalna. Wiele jest przypadków, że ludzie padają ofiarami giełd, które okazują się skamami. A więc uważaj na płatne reklamy, które ci wyskakują i kierują do giełd. Nawet jeśli te reklamy są na stronach o wysokiej reputacji, zawsze przed skorzystaniem z giełdy zobacz sobie, co ludzie o nich mówią na Reddicie, Twitterze i innych tego typu portalach, a także czy istnieją już od długiego czasu po prostu. W zasadzie musisz zrobić to samo, co w przypadku researchu dotyczącego poszczególnych kryptowalut, które planujesz kupić. A przy okazji wspomnę też o interfejsie poszczególnych giełd. Warto, abyś zweryfikował, czy giełda jest odpowiednia do Twoich potrzeb. Bardziej zaawansowani użytkownicy chcą dostępności innych narzędzi, aniżeli osoby początkujące. Dla osób początkujących liczy się raczej prosta obsługa i przejrzystość po prostu. Na koniec w tym punkcie jeszcze jedna rzecz. Sprawdź, jaka jest wysokość prowizji pobieranych przez giełdę i czy w ogóle interesująca Ciebie para walutowa funkcjonuje na tej giełdzie. W opisie filmu znajdziesz dwa linki do jednych z głównych giełd, dzięki którym dostaniesz też bonusy. Także działaj i powodzenia. Przejdźmy do kolejnego błędu, a mianowicie do braku planu. Benjamin Franklin powiedział kiedyś, jeśli nie jesteś przygotowany dobrze, przygotuj się na porażkę. Na 100% jest właśnie tak w przypadku kryptowalut. Bardzo często widzimy, jak ludzie dają ponieść się emocjom. Dobry plan i trzymanie się tego planu bardzo pomoże przejść przez gorsze momenty rynku, które również muszą przyjść, nie ma opcji, żeby było inaczej. Taka strategia inwestycyjna poprowadzi w przemyślany sposób Twoje ruchy inwestycyjne, a nie będzie to jedynie strzelanie w ciemno niczym w kasynie.
Do takiej strategii należy dołączyć jeszcze dyscyplinę, aby mimo zmienności dalej trzymać się jej ściśle i tym samym uniknąć wytrącenia z równowagi przez tak zwany FUD i FOMO. Jeśli nasuwa Ci się teraz pytanie, jak ma wyglądać taka strategia, to nie odpowiem w tym momencie. Jest to zależne od wielu czynników, jaki jest Twój stopień akceptacji ryzyka, jaki jest Twój horyzont czasowy inwestycji, jakich wzrostów oczekujesz, jaki kapitał chcesz zainwestować, no i sporo więcej. Potrzebujesz czegoś, co będzie dla Ciebie odpowiednie, może śmiesznie to zabrzmi. Pamiętaj jednak o dwóch podstawowych rzeczach. Inwestuj tylko takie pieniądze, na jakich stratę możesz sobie pozwolić oraz nigdy nie pożyczaj pieniędzy, aby inwestować. Następny błąd, jaki widzę, tyczy się bezpieczeństwa. Po pierwsze, samoopieka. To Ty samodzielnie musisz zadbać o to, aby Twoje środki były bezpieczne. Jedyna możliwość zapewnienia sobie takiej samoopieki jest przechowywanie kryptowalut na portfelu, do którego posiadasz klucze prywatne. Dlaczego więc nie trzymać pieniędzy na giełdzie, takiej jak Binance, Coinbase, KuCoin, cokolwiek? Oczywiście robi się to, ale tylko jeżeli chodzi o handel taki typowo tradingowy i są to stosunkowo niewielkie kwoty. W innym wypadku po zrealizowaniu wymiany należałoby przerzucić krypto na swój prywatny portfel. Jeśli tego nie zrobimy, to musimy zaufać jakiemuś podmiotowi zewnętrznemu, mimo że to duże giełdy są raczej w porządku, to może dojść też do chociażby zaatakowania którejś z giełd, co poskutkuje utraceniem dostępu do zgromadzonych kryptowalut. Nie trzeba daleko w historii szukać zresztą giełd, które jednak oszukiwały, a mam tutaj na myśli FTX chociażby. Wiele osób w takiej sytuacji utraciło swoje środki, a do tego wszystkiego dołożyć trzeba też kwestie regulacyjne, które mogą uderzyć po prostu w giełdę działającą w określonym środowisku prawnym i tym samym doprowadzić do jej upadku. Na koniec jeszcze jedno ryzyko takiego przechowywania środków na giełdzie to zwyczajnie bankructwo i niewypłacalność giełdy. Aktywa użytkowników mogą być mega zagrożone. Z tych wszystkich powodów zwyczajnie nie warto ryzykować, przechowując środki na giełdzie. Ktoś tak fajnie powiedział, że giełdy traktuj jak toalety publiczne, wejdź, zrób co potrzeba i wyjdź. Co więc powinieneś robić? Dobrze opiekuj się swoimi kryptowalutami.
I co przez to rozumiem? Najlepszą opcją będzie wysyłanie takich krypto do portfelu offline'owego, do którego to ty przechowujesz klucze prywatne. Zdecydowanie najbezpieczniejszym wyborem będzie portfel sprzętowy, taki jak Ledger albo Trezor. Wciąż jest to dosyć szokujące, jak duży odsetek użytkowników nie używa portfeli sprzętowych, a więc wystawia się potencjalnie na wzmożone ryzyko utraty swoich środków. I zgodnie z raportami jest obecnie 295 milionów ludzi na świecie użytkujących kryptowaluty, a Ledger i Trezor, czyli producenci zdecydowanie wiodących na rynku rozwiązań portfeli sprzętowych, mają u siebie tylko 5 milionów z nich w obsłudze. Także jest to bardzo, bardzo mały odsetek. Jeżeli chciałbyś zakupić taki portfel sprzętowy, to w opisie filmu jest link, gdzie zrobisz to bezpiecznie, no i trochę taniej. To wszystko prowadzi nas do następnego często powtarzającego się błędu, a mianowicie ludzie nie tworzą kopii tak zwanych seedów, czyli słów kluczowych. Seedy to słowa, które podane w odpowiedniej kolejności umożliwiają dostanie się do portfela, takie główne zabezpieczenie, można powiedzieć. Czasami jest to 12 słów, czasami 24, to akurat różnie, w zależności od portfela. Jeżeli portfel sprzętowy zostałby utracony, to seedy są jedynym sposobem na odzyskanie aktywów, które tam masz. Wiem, przechowywanie takich danych może być kłopotliwe, jednak są to Twoje pieniądze, a więc sądzę, że warto się nad tym skupić. Bardzo ważne, żeby taka kopia zapasowa miała formę fizyczną, a nie widniała gdzieś na komputerze, z którego może zostać w jakiś sposób wykradnięta. Z tym tematem łączy się też kwestia zabezpieczenia dostępu do giełd, z których korzystasz. Powinieneś rzecz jasna użyć uwierzytelnienia dwuskładnikowego. Ile jednak osób zapisało kod zapasowy, aby w razie czego móc to zresetować? Stracisz telefon i stracisz dostęp do konta na giełdzie. Dobrym pomysłem jest też zainstalowanie aplikacji uwierzytelniającej na innym telefonie niż używasz na co dzień, który może służyć tylko do tego celu po prostu i sobie leżeć gdzieś bezpiecznie w domu. Kolejne błędy odnoszą się do ryzyka. Żeby długoterminowo osiągnąć zyski z inwestycji, to mądre zarządzanie ryzykiem jest dla Ciebie najważniejszym przyjacielem, największym przyjacielem. Łatwo zacząć podejmować decyzje podyktowane emocjami i w ten sposób szybko odejść od założonego planu. Przy byczym rynku, jakiego najpewniej będziemy doświadczać w nadchodzących miesiącach, Mega istotne jest, aby posiadać strategię zarządzania ryzykiem, która jest odpowiednia do Twojego stylu inwestowania. I tutaj jeszcze raz, inwestuj tylko tyle, ile możesz faktycznie stracić. Jeżeli chcesz być bardziej aktywny i postawić na trading, to pomyśl o ustawieniu stop lossów i realizuj zyski bez nadmiernej chciwości. To zabezpieczy Cię przed nadmiernymi stratami, kiedy przyjdzie gorsza koniunktura. No i ostatnia kwestia związana z zarządzaniem ryzykiem. Bardzo często dochodzi do błędów podczas przesyłania środków pomiędzy portfelami. Ludzie wybierając na przykład nie ten blockchain, który należy, i środki przepadają po prostu. Czasami zdarza się, że środki takie uda się odzyskać, na przykład przez kontakt z giełdą, z której została zlecona transakcja, ale nie jest to gwarantowane. W związku z tym warto wykonać przelew testowy o małej wartości, co pozwoli upewnić się, że wszystko zrobiłeś poprawnie i dopiero po prawidłowym zaksięgowaniu przejść do tej właściwej operacji. Oczywiście takie postępowanie wiąże się z poniesieniem kosztów prowizji kolejnej transakcji, ale myślę, że warto to zrobić dla wyeliminowania ryzyka. Inaczej można stracić po prostu bezpowrotnie całość swojego transferu. Także rozważ tą opcję. Idąc do następnego punktu, który przygotowałem, który ściśle wiąże się też z tematem zarządzania ryzykiem, jest bardzo powszechny dziś problem, czyli skamy. Zarówno na podłożu tradycyjnym, jak i kryptowalutowym ludzie chcą wzbogacić się w sposób nielegalny. Żeby się tego wystrzec, niezbędna jest wiedza, jak rozpoznać takie nieuczciwe propozycje. Przede wszystkim postępuj z takim zdrowym sceptycyzmem. Ważne jest, aby wciąż się edukować i być na bieżąco z tym, co się teraz dzieje na rynku. Ułatwi to wyczucie podejrzanych opcji. Kilka kwestii, które często się powtarzają, możemy wymienić jako takie punkty, powiedzmy, zapalające czerwoną lampkę. Pierwszy to obietnica bardzo dużych zysków. Powinno to wzbudzić Twoje po prostu podejrzenia. Skamerzy często będą zachęcali do dołączenia do podejrzanych platform inwestycyjnych, na które przelewasz środki, ale już nigdy nie zostaną wypłacone. Kolejna częsta opcja przy tego typu oszustwach to tak zwany phishing, czyli tworzenie łudząco podobnej strony internetowej do na przykład strony logowania giełdy, z jakiej korzystasz.
Link zazwyczaj różni się na przykład w sposób trudny do dostrzeżenia, jak nie wiem, podwójne i, czy na przykład brak jednej litery. W ten sposób, nic nie wiedząc, podajesz swoje dane logowania, które zostają przejęte przez oszustów. Jeszcze innym sposobem jest zwyczajnie nawiązanie relacji przez internet, co po tym następuje prośby o przekazanie jakichś informacji, czy zwyczajnie środków finansowych. Trochę coś w stylu oszusta z Tindera. Był taki niedawno mocno, mocno popularny film na Netflixie. Oczywiście tematyka trochę inna, ale jakby zasada działania podobna. Tak samo funkcjonują oszustwa, gdzie nieuczciwe osoby podszywają się pod profile osób ze świata kryptowalut i na przykład proponują super opcje na zyski. Uważajcie na to, to nie tylko może być strata finansowa, ale i czasami, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, również. Kolejne błędy, o których pomówimy, mają podłoże psychologiczne. Psychologia w ogóle jest bardzo istotna przy inwestowaniu, szczególnie na tak zmiennym rynku jak rynek krypto. W życiu czasami warto posłuchać serca, ale przy inwestycjach zawsze trzymaj emocje na wodzy i skup się na tym, co mówi rozum. FOMO, czyli skrót od Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że pociąg już odjechał, jak to się mówi, no to występuje, kiedy świece na wykresie są zielone, twoi znajomi cieszą się z tego, jak dobrze im idzie na rynku, no i wtedy bardzo łatwo porzucić strategię, a zacząć działać instynktownie. Zaczynasz wtedy kupować na górkach i sprzedawać na dołkach, a więc dokładnie odwrotnie niż tego byśmy chcieli. Sytuację podsycają jeszcze social media i w ogóle media, które zaczynają krzyczeć, jak świetnie jest, gdy rynek jest już mocno nagrzany po prostu. Zwróć uwagę, że podczas poprzedniego bullrunu wiele osób twierdziło, że BTC osiągnie 100 tysięcy dolarów. Za sztukę oczywiście, a tak się jednak nie stało. Więc ignoruj, co robią inni i podążaj za swoją założoną strategią, nawet jeśli nie wyjdziesz z rynku na samych szczytach, to i tak zrealizujesz zyski, zamiast czekać w nieskończoność i przespać okazję, która się nadarza. W tym miejscu kolejny błąd, a więc zawyżone oczekiwania. Przejawia się to szczególnie u osób nowych. Te zbyt wysokie oczekiwania mogą prowadzić koniec końców do dużego rozczarowania. Jeśli pomyślisz, że kryptowaluty to sposób na stanie się milionerem w krótkim czasie przy inwestowaniu, przypuśćmy 5000 złotych, to prawdopodobnie się nieźle sparzysz i to się nie uda po prostu.
Jeśli takie założenia nie zostają szybko spełnione, to zazwyczaj rozpoczyna się kawalkada złych decyzji, które prowadzą do przepalenia kapitału. Tak jak mówił Mariusz Pudzianowski, cierpliwy to i kamień ugotuje. I w krypto także warto być właśnie cierpliwym. Za to jeżeli już dobrze ci idzie, to na miłość boską nie przechwalaj się tym. Nie od dziś i nie od wczoraj mówiło się, że pieniądz lubi ciszę. Przechwalanie to jest głupota i nie dlatego, że ktoś będzie zazdrosny, ale dlatego, że w ten sposób możesz skupić na sobie niepotrzebną uwagę kogoś, kto może zrobić ci zwyczajnie krzywdę. Jest sporo przerażających historii na tego typu podłożu, no także z rozwagą. I wreszcie ostatni błąd, jaki na dziś przygotowałem, to wczesne poddawanie się, a co za tym idzie utrata potencjalnych zysków. Duże wahania mogą być zniechęcające, a osoby nieprzygotowane na taką zmienność mogą wyprzedać się w momencie niesprzyjającej koniunktury. Najbardziej odporni inwestorzy przetrwają sztorm i na koniec zarobią najwięcej, dostosowując swoje strategie do tego, czego się nauczyli. Pomaga w tym ustawienie sobie długiego horyzontu czasowego inwestycji. W krótkim terminie może być różnie, ale to nie jest sprint, tylko maraton. A więc co, życzę dobrych decyzji w 2024 roku, bo jest to pierwszy materiał na kanale w tym roku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zdecydujesz się na zostawienie subskrypcji czy jakiegoś polubienia pod filmem. No i co? Do usłyszenia, dzięki.